Witam. Dziś przygotujemy pastę na chleb z serem camembert, z jajkiem, z wędliną, troszeczkę szczypiorku, cebula, do tego będzie do rozrzedzenia śmietana i majonez. Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Ci się podobał, daj lajka, daj suba. Pozdrawiam. Zaczynamy. Do miski wsypujemy ser pocięty w kostkę. Dodajemy szczypiorek, cebulę, 3 jajka pocięte w kostkę. Dokładamy 2 łyżki majonezu i 2 łyżki śmietany kwaśnej. Jeżeli będzie za gęste, dołożymy jeszcze śmietany. Teraz wszystko dobrze wyrabiamy widelcem. Dodajemy soli. Początek pół łyżeczki. Pieprzu. Próbujemy. Myślę, że jest ok. Teraz dokładamy wędlinę. Wszystko razem mieszamy. Tak przygotowaną pastę odstawiamy do lodówki na godzinę. Po godzinie można smarować na chleb. Polecam i życzę smacznego. Pozdrawiam.